Też zdecydowanie miałem dużo więcej do powiedzenia w każdym punkcie i można było pięknie te tematy rozwinąć. No ale minuta jest takim morderczym czasem, kiedy tak naprawdę można zasygnalizować tylko pewne kwestie, wręcz rzucić hasła. Nasz program jest tak bogaty, że aż żal wyciągać tylko tak pojedyncze elementy z niego. Więc kto wie, no może w, liczymy na to, że może jeszcze będzie jedna debata. Przydałaby się jeszcze jedna debata. Sugerowałbym, żeby była drugie tyle dłuższa przynajmniej, żeby rzeczywiście można było pogłębić to, co mamy do zaproponowania, bo y, mamy dużo więcej do zaproponowania, dużo też ciekawych rzeczy innych i chcielibyśmy to naszym widzom przekazać.
Serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Chcieliśmy zapytać, jak wrażenia po debacie?
No, wrażenia bardzo dobre. Tempo było bardzo duże i właściwie jedyne, co mógłbym tutaj poprawić, to jednak trochę zwiększyć ten czas, ponieważ czuję niedosyt związany z tym, że nie powiedziałem wszystkiego, albo nawet wielu takich istotnych elementów naszego programu, które są bardzo ważne, które powinny się przebić. No ale tak ustalono, jedna minuta to jest tak naprawdę tylko taki okres, w którym można rzucić pewne hasła, wypunktować, zaakcentować pewne elementy. To się na pewno udało zrobić i mam nadzieję, że będą inne okazje, że już telewizja publiczna będzie nas zapraszać regularnie i wtedy będziemy mogli rozwinąć każdy z tych punktów wystarczająco szeroko.
Punktem gorącym był trzeci temat polityki zagranicznej.
No to jest zawsze gorący temat, zwłaszcza że no, polska polityka zagraniczna jest teraz w stanie, no, powiedziałbym, dużego kryzysu. Te kierunki polityki zagranicznej, jakie teraz mamy, zdecydowanie wydają się niewystarczające. Ona wymaga rewizji, ona wymaga zmiany podejścia, ona wymaga tego, żebyśmy chociażby dla polskich przedsiębiorców i rolników szukali kolejnych rynków zbytu za granicą, żebyśmy odważniej właśnie w tym zakresie działali, ponieważ dobre są, są oczywiście sojusze militarne, ale to jest nie, nie jedyne, co Polska powinna w tej chwili robić. Powinniśmy też, poza obecnością w Unii Europejskiej, szukać innych kierunków, krótko mówiąc, handlu międzynarodowego. Polska gospodarka zwalnia, będzie zwalniać w obliczu kryzysu i to jest bardzo ważny kierunek, szkoda, że tak zaniedbany przez rząd.
O służbie zdrowia też było dosyć głośno, były riposty.
Tak, to prawda, aczkolwiek no, ja tutaj czuję wręcz niesmak tym, co mówili moi przedmówcy, ponieważ no, tam były rzeczy... Polska służba zdrowia wymaga naprawdę głębokiej reformy. Nie haseł, nie takich postulatów pustych, nie komunałów, tylko naprawdę głębokiej reformy. Bo w tym stanie, jaki teraz mamy, czyli cofniętym niejako do P R L-u, ona nie będzie działała sprawnie i nie ma się co oszukiwać. Wszyscy moi tak naprawdę oponenci oszukiwali troszeczkę wyborców, że da się w tym systemie coś poprawić. Nie da się, szanowni państwo, musimy zbudować zupełnie nowy system usług zdrowotnych. I jako jedyny powiedziałem, że po prostu trzeba to wykorzystać dobrych wzorców, jakie istnieją na świecie, po prostu je w Polsce zastosować um, i iść tym kierunkiem zdrowego rozsądku, a nie dolewania kolejnych miliardów, dziesiątków miliardów złotych do systemu, który po prostu i tak te środki zmarnotrawi, a kolejki się nie zmniejszą. Nie miejmy co do tego żadnych złudzeń.
Bardzo dziękuję.
Ja mam jeszcze jedno pytanie.
Ewa.
Doszło do sytuacji przed debatą, związana była z flagą. Co się tam dokładnie wydarzyło?
Dobrze, to może pokażmy w takim razie. Otóż naszym dobrym zwyczajem już też z poprzedniej kampanii przynieśliśmy oto ten piękny znak narodowy i został postawiony na moim stoisku, ponieważ nic nie zabraniało, żebyśmy to uczynili, zwłaszcza ten regulamin, który dostaliśmy, absolutnie tam tego nie zabraniał. Po czym no, zjawili się jacyś panowie, z których jeden się przedstawił jako producent, chociaż nie chciał wyjawić swojego nazwiska i zażądał zwrotu, znaczy wycofania właśnie tejże flagi. Na szczęście wspólnymi siłami udało się flagę obronić, odbić, zostawić, <laughs> czyli takie małe zwycięstwo już przed debatą się odbyło. Bardzo mnie to cieszy.
Mhm. Nie będzie żadnego pozwu w trybie wyborczym, tak jak było wcześniej, bo przypomnijmy, dzisiaj udało się wygrać, tak, pozew w trybie wyborczym Konfederacji, tak?
Nie będzie, o ile telewizja publiczna nie będzie postępować tak, jak to zrobiła, dając nam pretekst do, do pozwu, ponieważ przedstawiła ewidentnie nieprawdziwe, zmanipulowane informacje. Liczymy na to, że teraz te informacje o Konfederacji będą już prawdziwe, zgodne z prawdą, nie będą przedstawiać nieistniejącego stanu faktycznego i będą przede wszystkim rzetelnie informować chociażby o sondażach. Więc jeżeli ta tutaj powiedzmy nauczka jest wystarczająca dla telewizji publicznej, no to my pozwów wnosić nie będziemy, ale jeżeli telewizja publiczna nadal będzie udawała, że nas nie ma, albo udawała, próbowała ukryć, no to droga jest otwarta.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.